Podstawą leczenia niewydolności serca jest farmakoterapia i to jest absolutne, no nie, nie, nie da się mówić o nowoczesnych, inwazyjnych zabiegach, nie stosując optymalnej farmakoterapii. To można nawet powiedzieć byłby błąd. Nowoczesna, optymalna farmakoterapia jest oparta o cztery klasy leków. Beta-blokery, z których kilka jest refundowanych, chociażby carvedilol, bardzo dobry beta-bloker, inhibitory układu renina-angiotensyna-aldosteron. I tutaj mamy trzy grupy leków, bo to mamy znane od dziesiątków lat inhibitory enzymu konwertującego angiotensynę typu drugiego, blokery receptora angiotensynowego i tutaj część leków jest refundowanych. Natomiast pierwszy, pierwszy tak naprawdę zgrzyt. Otóż najnowocześniejsza klasa leków z tej grupy, czyli blokery, inhibitory neprylizyny i jednoczesne blokery receptora angiotensynowego, czyli, czyli sakubitril łamany przez walsartan, bo to jest złożony produkt, on nie, ten lek jest niestety nierefundowany. On pojawił się już prawie dziesięć lat jest, jest stosowany, my stosowaliśmy go od samego początku, przy bardzo wysokich kosztach na, na samym początku. W tym momencie te koszty są lepsze, bardziej akceptowalne dla pacjentów, natomiast w dalszym ciągu jest bardzo duża grupa ludzi, która no, nie może sobie pozwolić na to leczenie. Niestety lek nie jest refundowany, mimo szereg apeli, mimo i, i również środowiska kardiologicznego, również środowiska Asocjacji Niewydolności Serca, tutaj niestety sukcesu nie odnieśliśmy. Kolejną klasą leków fundamentalną to jest antagoniści receptora mineralokortykoidowego, gdzie tutaj należą dwa leki, spironolakton i eplerenon. Spironolakton stosowany od dawna, na szczęście tani lek, eplerenon od, nie, od kilku, kilkunastu lat. Natomiast największym sukcesem ostatnich lat jest refundacja leków flozyn, czyli inhibitorów kotransportera sodowo-glukozowego typu drugiego. I to jest rzeczywiście przełom, który, który obserwujemy, bo ten lek jest zarówno skuteczny w niewydolności serca z obniżoną, jak i z zachowaną frakcją wyrzutową. Lek jest niesamowicie korzystny, jest jedno dawkowanie, proste dawkowanie, wyniki są bardzo dobre i tu jesteśmy bardzo zadowoleni, że ta refundacja bardzo szybko została wprowadzona w Polsce. W zasadzie na po, w podobnym, podobnie szybko jak w pozostałych krajach Europy Zachodniej. To są fundamenty farmakoterapii, natomiast mamy oczywiście szereg innych leków i tutaj rzeczywiście już z refundacją jest, jest już gorzej. Natomiast Przynajmniej powinniśmy dążyć do tego minimum, to znaczy jeżeli by pacjenci z obniżoną frakcją wyrzutową systematycznie zażywali fundamentalną farmakoterapię, to na pewno te efekty byłyby lepsze, a pacjenci z zachowaną frakcją wyrzutową przynajmniej flozyny. I tu jest właśnie ogromny, ogromny problem i ogromne pole do popisu dla wszystkich tak naprawdę, bo to jest i dla środowiska medycznego, i dla, i dla edukacji, i lekarzy, i pacjentów, aby coraz bardziej rozpropagowywać stosowanie flozyn u pacjentów z zachowaną frakcją wyrzutową, bo to jest rzeczywiście jednoznacznie udokumentowane i bezpieczny lek, bardzo poprawiający i rokowania, i przebieg choroby. Pojawiają się nowe leki, chociażby finerenon w niewydolności serca z zachowaną frakcją wyrzutową. To jesteśmy kilka miesięcy po ogłoszeniu wyników tego badania. Na razie lek nie jest jeszcze w wytycznych. No i tutaj zobaczymy, jak będzie wyglądała kwestia jego refundacji. Mamy do czynienia, do, do dyspozycji oczywiście szereg procedur medycznych, żeby wymienić chociażby terapię resynchronizującą, kardiowertery, defibrylatory. I tutaj w zasadzie nie możemy jakoś specjalnie narzekać. Te urządzenia są wszczepiane w Polsce w dużym odsetku, natomiast oczywiście terminy oczekiwań na pewno mogłyby być lepsze i szereg, szereg tu jeszcze pracy. Co do nowoczesnych interwencji, chociażby zastawkowych, korekcja wtórnej niedomykalności zastawki mitralnej za pomocą metody brzeg do brzegu. Stosunkowo trudny zabieg, ale w doświadczonych rękach bardzo skuteczny. Tutaj no, terminy oczekiwania są, są długie. No, należy nadmienić, że ta technologia jest w dalszym ciągu bardzo droga i wielokrotnie przekraczająca koszty operacji, a wiemy, że to ci pacjenci raczej są dyskwalifikowani z, z, z klasycznej operacji kardiochirurgicznej. Tutaj na pewno mogłoby być lepiej. Pewnym nieco odrębnym wątkiem są interwencje, przeskórne interwencje na zastawce aortalnej z powodu zwężenia zastawki aortalnej. Oczywiście my jako grupa zajmująca się niewydolnością serca zajmujemy się tymi pacjentami, natomiast no, to jest powiedzmy tak samo tutaj i są i lekarze zajmujący się tymi interwencjami, oni walczą bardzo, bardzo intensywnie o to. No, na pewno, na pewno ilość takich zabiegów powinna rosnąć i, i tak było przez ostatnie lata, natomiast no teraz mamy sygnały, że być może ilość wszczepianych zastawek, przeskórnych zastawek aortalnych może się niestety zmniejszyć z racji no, zmniejszonego finansowania i to jest rzeczywiście ogromny, potencjalnie ogromny problem.